Ukraina zgodziła się na proponowane przez USA natychmiastowe 30-dniowe zawieszenie broni. Prezydent Volodymyr-zelensky w swoim oświadczeniu położył jednak nacisk na kluczowy warunek. Jego zdaniem powodzenie tej inicjatywy pokojowej zależeć będzie od gotowości strony rosyjskiej do przestrzegania warunków zawieszenia broni.
Ukraina сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Oprócz zawieszenia broni administracja Trumpa przywróciła pomoc wojskową oraz wymianę informacji wywiadowczych dla Ukrainy. Prezydent Donald Trump przekazał, że ma nadzieję, że porozumienie zostanie utrwalone w ciągu najbliższych kilku dni.
I'll talk to Vladimir Putin, yeah. I want to get, look, that's the other, it takes two to tango, as they say, right?
When will you talk to him?
So hopefully he'll also agree, and I really think that would be 75% of the way. The rest is getting it documented and negotiating land positions, etc.
Porozumienie świadczy o znaczącej zmianie tonu między USA a Ukrainą. Oba kraje sygnalizują teraz, że są po tej samej stronie w trwających negocjacjach.